Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w zespole willowo-ogrodowym przy ulicy Warszawskiej 35. Jest to główna siedziba Muzeum Lubuskiego im. Jana Dekerta w Gorzowie Wielkopolskim, które jest Państwu bardzo dobrze znane. Dlaczego tutaj? Dlatego, że nie możemy wychodzić z domu w związku z stanem epidemicznym w Polsce. Postanowiłam Państwa zabrać na mały spacer ścieżkami naszego muzealnego ogrodu. Zapraszam serdecznie. Przy alejce od strony ulicy Warszawskiej zakwitły już wiosenne żonkile i właśnie z tej perspektywy można podziwiać piękną architekturę willi landsberskiego fabrykanta. I wchodzimy do ogrodu na taką utwardzoną alejkę i czeka nas niezła wyprawa pod górę. I dochodzimy po dosłownie kilku krokach do miejsca, z którego po prawej stronie widzimy cmentarz oraz tak zwany czerwony kościółek. A po lewej stronie ciekawostka, ta polanka usłana pięknymi kwiatkami wiosennymi kiedyś była kortem tenisowym. Mieszkańcy willi tutaj właśnie grali w tenisa i to była dosyć popularna rozrywka. Natomiast tutaj po prawej stronie widzimy pozostałości takiego domku, który służył jako przebieralnia. I idziemy dalej, tym razem jeszcze wyżej po schodach. Schody są dosyć strome, można się zmęczyć. Polecam taki trening spacerowy w pogodne dni. Proszę posłuchać, jak pięknie ptaki śpiewają. Po drodze na schodach często można spotkać piękne szyszki. Szczególnie w okresie przedświątecznym można przyjść, pozbierać je i wykorzystać do domowych dekoracji. Idziemy dalej i skręcamy w prawo, tak jak nas wiodą schody. I dokąd, proszę Państwa, dojdziemy? Trochę się już zmęczyłam. Z tej perspektywy zobaczymy coś, co Gustaw Schroeder nazywał Gärtnerei. To są pozostałości po, można powiedzieć, takiej ogrodowej szklarni, w której uprawiane były jeszcze nie tak dawno, bo w latach 70. zioła we współpracy z gorzowskimi uczniami.
I wracamy na naszą ścieżkę. Schody się skończyły. Mamy taką ścieżkę typowo, można powiedzieć, parkowo-leśną. Dochodzimy do samego szczytu wzniesienia ogrodowego. I to jest też bardzo ciekawe miejsce, dlatego że tutaj na samym szczycie znajduje się szaniec, który powstał tutaj w czasach napoleońskich. Proszę Państwa, jest to nie lada atrakcja, ciekawostka dla wszystkich miłośników historii i militariów. Na pewno ci z Państwa, którzy uczestniczą w naszych konwersatoriach muzealnych, mogli posłuchać na ten temat z ust chociażby kustosza Jana Zalewskiego. Proszę zobaczyć, jak jesteśmy wysoko. Na naszej drodze napotkamy też taką pozostałość mostku. Gdy pod nim przejdziemy, dojdziemy do takiego miejsca, które też było jednym z ulubionych dawnych mieszkańców willi. To tutaj, w tym miejscu stała altana ogrodowa, w której odbywały się rodzinne uroczystości, podwieczorki. Spędzano tutaj czas w niedzielne popołudnia, zapraszano gości. Już powoli zielenią się krzewy, ale gdy liście zagoszczą na drzewach, to stąd już nie zobaczymy nic, tylko piękną przyrodę i zieleń. I z tego miejsca możemy zejść alejką w dół po schodach i wyjdziemy od strony Filharmonii Gorzowskiej, która z nami bezpośrednio sąsiaduje. I tutaj ją widać. Jeszcze, bo za chwilę liście zasłonią budynek Filharmonii. I proszę Państwa, to jest też rzecz taka bardzo symboliczna, ponieważ Muzeum Lubuskie w Gorzowie jest najstarszą instytucją tego typu w regionie. W tym roku obchodzimy jubileusz 75-lecia istnienia, natomiast Filharmonia Gorzowska jest najmłodszą instytucją kultury, która powstała w regionie, więc sąsiadują ze sobą dwie instytucje, Z różnym potencjałem, różnymi zadaniami, najstarsza i najmłodsza, które się lubią i dobrze ze sobą współpracują. Mamy już na koncie kilka wspólnych projektów. Jeden na pewno Państwo pamiętają. Igra z wnuczką Babcia Dziadek będzie słychać u sąsiadek. To był taki muzyczny projekt edukacyjny dla seniorów i dzieci, które są ich wnukami. Projekt łączący pokolenia. Oprócz żonkili czy tulipanów, które sadzimy sami na alejkach, w ogrodzie można spotkać takie fiołki, które są dosyć popularnymi gośćmi w naszych ogrodach czy w zagajnikach. Oczywiście śpiew ptaków sprawia, że nie chce się stąd wychodzić, a być może za chwilę spotkamy naszą rudą przyjaciółkę, wiewiórkę. I już jesteśmy na dole. Udało nam się bezpiecznie zejść na dół. Wracamy do punktu wyjścia. Okrążyliśmy po elipsie nasz ogród, który wiosną jest wyjątkowo piękny i rozśpiewany. A to jest miejsce, w którym często spotykamy właśnie tę naszą przyjaciółkę rudą, ale dzisiaj się coś chyba schowała. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Ta ceglana konstrukcja, którą widać bardzo dobrze z łąki naszego ogrodu. Pytacie Państwo często, co to jest. To nie było miejsce, w którym właściciele willi składowali swoje zapasy. Raczej jest to schron przeciwlotniczy, który miał zapewnić bezpieczeństwo, gdyby była taka konieczność, żeby opuścić willę i schronić się. Zrozumiałe w tamtych czasach. Na tym wzniesieniu bardzo lubią Państwo rozkładać kocyki i korzystać z pięknej pogody. Dzieci uwielbiają to miejsce, bo to jest idealne wzniesienie do tego, by zbiegać z górki i organizować różnego rodzaju konkursy. To tutaj odbywają się turnieje nasze słynne, muzealne rzuty beretem, czy różnego rodzaju edukacyjne zabawy z dziećmi podczas ferii w domu mus, czy innych wydarzeń plenerowych. Dziękuję Państwu za wspólny spacer wirtualny po naszym ogrodzie. Robimy wszystko, by móc pozyskać środki finansowe na rekultywację ogrodu. Mamy pełną dokumentację i jak tylko będzie taka możliwość, to na pewno z niej skorzystamy po to, by ogród był jeszcze piękniejszy. Zostańcie Państwo w domu.